No i witajcie w kolejnym odcinku na mojej budowie, a dzisiaj zajmiemy się oto tą szafką i pokażę Wam, jak ja to robię, spróbuję własnych sił, czy uda mi się to podłączyć, ale myślę, że to da radę. No bo co, cudów nie ma. Plus minusem, uziemienie, pach, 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 tylko dobierać trzeba, a to wszystko po kolei. A więc tak, dzisiaj chcę się zająć tą oto szafką. Najpierw trzeba będzie wszystko tu ładnie oskurować, te wszystkie przewody. Pamiętając o tym, że te są 3 razy 2,5, czyli te są, o, na przykład do zasilania sypialni. Te tu 3 razy 1,5 to są do świateł różnych. I tutaj trzeba będzie mniejsze bezpieczniki, tutaj większe bezpieczniki i po kolei, po kolei wszystko podłączamy. Tutaj jest przyszłościowo wyprowadzony do czego? Tam jest ten kabelek. Do... Czekajcie, to było... A, do pompy ciepła. W razie W wyciągnięty, tam się założy taką ładną skrzyneczkę, będzie założona skrzyneczka taka plastikowa, będą oskurowane te przewody. Tutaj te przewody podłączamy najpierw tutaj do różnicówki, wtedy będzie rozprowadzenie tego wszystkiego. Tutaj do różnicówki te trzy najgrubsze, 3 razy 10 i tutaj 3 razy 6 są na warsztat wyprowadzone już, uziemienie już podłączone do szyny jednej, jak i drugiej. Ta jest szyna z przewodem neutralnym, tutaj wszystkie niebieskie podłączamy po kolei, jakich wiele jest, ale wszystkie najpierw trzeba będzie obciągnąć tutaj ze skóry. Tutaj niebieskie, tutaj zielono-żółte podłączamy i następnie wszystko do bezpieczników, ale to wszystko zobaczycie w filmie. A potem będę się trochę kombinował, będę z tymi zaślepkami, czyli tutaj są przewody, czy przewody do świateł i one są połączone klatkowo, a klatkowo zagadkowo, czyli trochę będzie zabawy z tym i trzeba będzie troszkę się pobawić w detektywa i popodłączać wedle schematu, ale mam nadzieję, że mi się uda. Mam to opisane i nie powinno być tak źle. No i co? Bierzemy się do roboty. Już powoli zacząłem obierać tutaj te przewody, ale ta szyna mi trochę tutaj przeszkadza, uniemożliwia jednocześnie dobranie się do... O, to sobie odchylę. O, i teraz te przewody mogę o, jeszcze bardziej oskurować. O, używając mojego superanckiego noża. Ciach. Ten nóż naprawdę to jest 5 minut do zapłacenia, nie? O, ciach. I obcinamy. O, tak. O, to można jeszcze trochę bardziej. O, jest piękna sprawa.
O, i tak jeden po kolei przewodzik obkorować trzeba. O. Tu jest indukcja, 4 żyły, dwie fazy, neutralny i minus. Albo pomału tego, o, tak zrobimy. O, kurde, człowiek wypadł ze wprawy i trzeba uważać, żeby sobie w rękę nie wjechać. Jak ja to robiłem, kurde? Tak, nie. Jak ja to robiłem? Ja nie pamiętam normalnie. O, tak. O, tak. O, tak. Dobra. O, dobra, mam kolejny. Kolejnego pretendenta. O, teraz tak. To ja tu idę leciutko, kurde. To jest zabawa. O, tak. Ale tych przewodów tu jest, Boże święty. O. Ciach. I leciutko wszystko idzie. Dobra. Teraz tu będzie. Ciekawe, jak ten pójdzie. A ciekawe, czy ja mam bezpiecznik kupiony na to. To chociaż cokolwiek się założy na tą chwilę, bo i tak pewnie będzie tak, że wszędzie coś innego założyć. To na razie go tylko odizolujemy i chociaż pod jakieś pojedyncze jakiekolwiek podłączymy. Także można było to odłączyć i podłączyć. A kurde, jak to ciężko idzie. O. Ale, o. O, tak. O, jest. Poszło. Tu jeszcze jeden jest. Tak. O.
O, się udało. Tynk można wysypać. Jeszcze parę kabli i zrobione. Przewody już rozizolowane. Teraz wystarczy o tutaj o wszystko podocinać, tak aby można było tutaj podłączyć te przewody masowe. O, i zaczynając po kolei obcinamy o nadmiary. One tu zaraz będą pierwsze montowane. O, brązowy to jest faza, niebieski neutralny. O, i tu kolejny. I tak po kolei każdy przewód będzie montowany, tak aby to jakoś w miarę ładnie wyglądało, jeszcze się ładnie poukłada. O, i po kolei jedziemy. Mam nadzieję, że one są w miarę. O, ciach. I będzie to w miarę schludnie zrobione. O, tak. Ciach. O. Tutaj, o, tu jest trochę na odwrót, ale to nic. Jest o najpierw, o, tak. Tak. Teraz tu z tego. O. Tak. I tu obcinamy. O, tak. I widzicie, jak się powoli tutaj sytuacja klaruje. O. Się ładnie robi, nie? A wystarczy tylko troszkę chęci i idzie wszystko podłączać. O. Tak. Teraz ten. O. Tu. I ostatni na tej liście będziesz ty. Obcinamy. I teraz o, obciągamy. Widzicie, są tutaj dwa oczka. Jedno do 3 razy, znaczy do półtorówki i 2,5. O, wkładamy do 2,5, o na przykład tu. I przeciągamy i mamy rozizolowane. 2,5, o, ciach i rozizolowane. To jest razy 1,5, to tu. O, i idzie wszystko ładnie, pięknie. To naprawdę ta szczypawki to rewelacyjna sprawa.
O tak. I tu mamy w trymiga wszystko przygotowane. Jak to będzie wszystko... O, to tu już będzie trochę ciężej, bo nie możemy do końca ścisnąć, bo natniemy tutaj tą żyłę i trzeba, o, tak po trochu. Ajajaj. Albo może tym teraz, o. O, poszło. O, widzicie, się nawet udało. Teraz to. Teraz tak, o, od tego miejsca tu zaczynamy. Tylko to jest chyba za mały śrubokręt. Trochę trzeba będzie to wszystko potem podokręcać. O, aż skrzypi. I ją możemy od razu to ładnie tu układać. O, następny ten. Tak, żeby to pięknie wyglądało. O, tak. Przełożę. O, kurna, trochę za długie te końcówki zostawiłem, ale to nic. A tego gdzieś umieścimy. O, tu jest taki większy otwór. I tego w tym większym otworze tutaj usytuujemy. O, tak. A ten tu luźny był. Pusty. O. No i dobra, masę mamy skończone. Teraz można się wziąć za neutralne. I tak już wygląda podłączenie przewodu masowego i neutralnego. Teraz wystarczy tutaj pozakładać te trzy konsole tutaj, czyli tutaj będzie pierwsza, to będą trójfazowe do warsztatu oraz tutaj do pompy ciepła. Tutaj będą te przewody, te najgrubsze podłączone. I teraz na kolejnej szynie będą te mocniejsze oraz te słabsze do światła, oświetlenia. Ale ile tutaj ich jest? Raz, dwa, trzy, pomału.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To jest trójfazowy. 8, 9, 10, 11, 12. 12. Tutaj jest do podłączenia tych automatów i to wszystko. No i witajcie kolejnego dnia. Wczoraj było trochę za ciemno, żeby kontynuować nagrywanie, a wczoraj udało się podłączyć to wszystko i zostało to już zamaskowane. Jeszcze o, takie maskownice. O, tu jest jedna do docięcia. O, nie mam czym dociąć, to próbowałem nożykiem, ale będę musiał to fleksikiem dociąć oraz jeszcze jedną taką dokupić. O, tu jedna, tu druga. Dokupię tak, żeby to wszystko było ładnie zamaskowane i wszystko podłączone jak się należy. Wszystko powinno działać. Powinno. To tu jest ogólnie pikuś. Wam powiem, to jest pikuś. Najgorsze było podłączenie tych bezpieczników wszystkich, tak żeby to wszystko działało, fazy i w ogóle wszystko p, b, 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 b. Nie będę tu się zbytnio mądrze tłumaczył, bo nie jestem odpowiednią osobą, żeby wam tutaj pokazywać, tłumaczyć. Ja to robię z wiedzy mi dostępnej i gdybym chciał to przekazywać dalej jakąś tu wiedzę na temat tej elektryki, bym musiał nieco więcej wiedzieć, być osobą przede wszystkim po jakiejkolwiek szkole, ale robię na tyle, ile potrafię i na ile umiem. Tu jest już przygotowane, wszystkie przewody są do tych podłączenia tutaj wszystkich tych włączników. Tu trochę za płytko miałem obsadzone te puszki, widzicie, trochę tęko jest. Ale zamontuję, da radę tu zamontować te włączniki. Tu już, o, też przygotowane. Jedno gniazdko założone. Tu już też przygotowane, ale niestety tych tu włączników nie osadzę. A dlaczego? Dlatego, że muszę się zaopatrzyć w takie złączki, takie wago są złączki, które, bo na przykład tu jest tak, to jest tu jest zasilanie główne tych trzech włączników i z tego trzeba na te trzy włączniki rozprowadzić masę, uziemienie oraz fazę. I tutaj muszę trzy złączki fago czterożyłowe założyć i tu jedna żyła. Czy mogę to ograniczyć? Nie, nie mogę tego ograniczyć, bo są tylko dwa miejsca do wkręcenia przewodu. Także dupa będzie, dupa zbita. No, to trzeba wszystko porozdzielać. To już mam gniazdka pozakładane, jedno, drugie, trzecie. Tu jestem w trakcie już zakładania. Tu jeszcze muszę rozizolować. I zobaczcie, jak dużo ciężej się będzie tutaj rozizolowywać. Za chwilę zobaczymy, jak to pójdzie rozizolować, ale już widzę, że będzie męczarnia. Te tu przewody wszystkie są podocinania. O, tutaj wszystkie skracam i obcinam na jeden wymiar. O, tak na przykład tutaj, tak żeby one się wszystkie pomieściły w tych puszkach. O, tak jak tu jest. Wszystko ładnie, pięknie, schludnie. I tego mi nikt nie powie, że Lepiej zostawiać takie przewody niż takie. Lepiej jest moim zdaniem to rozizolować, żeby do puszki one wchodziły już bez izolacji. A tu mam cały karton dobroci. Już zakupiony był zimą. O, tutaj to będzie chyba... O, tutaj będzie. O, takie coś. O, takie coś będzie. Tu sraty, pierdaty. To są wszystko oprawki, ale tutaj to zimą jeszcze składałem. Jedno nie wytrzymałem i jeden taki zestaw złożyłem, tylko gdzieś to tu było. O! O, tak to będzie wyglądać. Fajne, co? No, moim zdaniem eleganckie, tylko to już trochę wybrudzone, bo naprawdę to już leży pół roku. I dopiero teraz będzie składane wszystko. Jest naprawdę tutaj od groma tych rzeczy. Kupiłem systemowe te wszystkie rzeczy po to, żeby to ładnie wyglądało. Jak będzie już wszystko poskładane, wszystko wykończone, to naprawdę będzie ładnie wyglądać. Ale jednej rzeczy jeszcze, a to będzie razem z oświetleniem kupione, bo muszę, o, tutaj takie LEDy wpuszczone kupić, tu będzie taka wisząca tutaj lampa, tu będzie taki duży plafon taki regulowany LEDami i takimi tam pierdołami, tam będzie gniazdo, tu będą LEDy wpuszczane w łazience też. I tu przy ścianie będą przy schodach montowane będą te podświetlenie schodów. Ogólnie fajnym bajerem, dużo ludzi teraz montuje takie, o, listy takie tu LEDowe na każdym stopniu. To ogólnie jest fajny bajer, ale już mam tak zrobione, to będzie tak zrobione, trudno. Ja tak robię i powinno też być git. Tak jak wam mówiłem, buduję na tyle, ile mi fundusz pozwala, na tyle, ile potrafię. A na tą chwilę wszyscy są zadowoleni, tylko hejterzy <laughs> nie są zadowoleni, ale to już ich problem. Najważniejsze, że wszystkim się podoba dookoła i przede wszystkim mi i mojej rodzinie. A to jest chyba najważniejsze. Także biorę się dalej za ten kabel. Dobra, zobaczcie, ile tutaj zbiegło tych wszystkich kabli tutaj. O. Ale to się cieszę, to jest już ogarnięte. Teraz przyjdzie maskownica, będzie wszystko wymalowane, ale maskownica, żeby przed malowaniem przyjdzie. O, tam jeszcze jest do skurowania kabel. No, dobra, biorę tą drabinę i powoli. Najpierw trzeba tutaj, o, wykuć otwór. O, widzicie, co tu jest? Gniazdo do kapu. O, no nie. I tu też nieoskurowany kabel? Niedobrze, niedobrze, niedobrze. O, dobra. Tak. Ja zawsze się boję, że sobie potnę palcem przy tym skurowaniu tych przewodów. A, teraz tak, gdzie jest nóż, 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 nóż. Nóż, nóż, nóż.
O, tu są jeszcze dwa gniazdka, też założymy. I trzeba będzie za chwilę przystąpić do robienia inauguracyjnej kawy. Będziemy robić kawę. Będziemy pierwszy raz robić kawę na własnym prądzie. Nie tym kradzionym od sąsiada. Nie, żartuję z tym kradzeniem, ale dopiero wczoraj mi się przypomniało, żeby się rozliczyć za prąd. Tu z jednym sąsiadem, jeszcze z drugim muszę się rozliczyć, bo to człowiek zawsze coś zapomni. O, tu trzeba wyprostować tak, żeby... O, ciach. Nie no, ten nóż ogólnie sobie fajnie radzi z takimi właśnie sytuacjami, gdzie o, nie ma dojścia czy coś. O, widzicie? I idzie to obciąć. O, ciach. Jakby trochę jak kopystka trochę wygląda do koni. Tak wiecie, tam gdzie się te kopyta tak ścina. O, i zobaczcie tutaj. Zobaczcie, widzicie? O, ciach. Kurde. Z tym widzicie, to mi się przypomniało z mistrzem podsufitki. Jak raz kiedyś oglądałem film i ten film był nagrany, kamera była za wysoko i był cały film nagrana podsufitka. O. Dobra, o, jest. Teraz tak. Bierzemy te szczypce i te wszystkie przewody obcinamy, o, na przykład tu. O, za dużo trochę za chciwo. O, ale tu połowka już. Ciach. Jest. Te mogą zostać, te tam tyle się chyba ułoży. O, tak. Teraz tu obciągnąć trzeba izolację. O, i raz. Naprawdę te szczypce to jest dużo wygoda. Tylko nie za dużo, bo wtedy są gołe przewody. O, dosłownie centymetr wystarczy. I teraz tak, ten tu jest wyszczerbiony, wczoraj wyszczerbiłem tutaj ten śrubokręt na bezpiecznikach. Chciałem mocno dokręcić i szlak trafił taki oto śrubokręt. Ale gdzieś tu jeszcze miałem taki inny, mniejszy, albo krzyżak wezmę. Krzyżak też spoko. O, ciach. Drugi, trzeci. Tak. Jest dość odkręcone, jest dość. Jakby to kiedyś moja babcia powiedziała, jest dosic. O. O, raz. Tak.
Tu włożyć to jest ciężko. Za mało. Za mała dziurka. O, patrz. Samo wchodzi. O, już drugi. Aj, to musi tak być o, z góry w dół, bo inaczej grawitacja to tą płytkę przyciąga do siebie i jest wtedy niemożliwe włożenie przewodu. O, ja to o tak układam. O, teraz trzeba to włożyć. O, trzeba ten śrubokręt to dokręci. No kuźwa, krzywo. Jasna dupa. Ale nie wiem, czy i tak nie będę tego jeszcze wyciągał przed malowaniem, czy tylko okleję tutaj te nóżki. Zobaczę. O, teraz będzie chyba lepiej. O, teraz jest petarda. Nie wiem co prawda poziomicy, ale powinno być git. No i dobra, zakładamy dalej. Jeszcze tutaj obetnę. O, gdzieś tu. Jest pięknie. Odwrotnie będzie. Jeszcze tam, tam, tam. Jeszcze 50 gwiazdek i będzie gotowe. Trochę tych punktów jeszcze porobiłem. Ja już mam przygotowany czajnik i będę robił inauguracyjną kawę na budowie z mojego prądu. Nie sąsiada jednego ani drugiego, z mojego prądu i zobaczymy, jak to będzie smakować. No i tutaj tak, o, widzicie już przygotowane tutaj te przewody do kinkietów różnych, oskurowane, docięte, wszystko przygotowane. No i tak gdzie szło, to jest porobione, porobione, porobione. No i jeszcze będą robić, ten kto wie, ten wie, o co chodzi. No i tak, podłączamy tutaj, o, ciach. O, tu wkładamy. A, wchodź, ale ciasno. Ciasno, ciasno, ciasno. I idziemy teraz do skrzynki, weźmiemy tylko klucze. Dobrze. Prąd już w skrzynce włączony. Teraz zobaczymy, czy to nie wybuchnie. O, ale ciężko. O, jest już sukces. Tylko teraz na kuchni były najprawdopodobniej te trzy pierwsze, znaczy pierwsze od prawej i powinno już działać. Tutaj są u góry pokoje, tu są światła i tutaj salon i ten dodatkowy pokój i łazienka.
Idziemy zobaczyć. Nie działa? <gasps> Mamy to! Działa! Woda już prawie zagotowana. Kubek przygotowany i padł telefon i już... Znaczy telefon, kamera padła. Muszę w końcu zamówić tę baterię, zawsze człowiek codziennie o tym myślę, ale jak wiadomo, jest dużo spraw na głowie, to się zapomina i się przypomina zawsze podczas kręcenia, nagrywania dla Was kolejnego filmu. Woda zagotowana i za chwilę zrobimy test smaku. Te fusy zalejemy, tylko uważać trzeba na panele, żeby ich nie zalać. O, to te kretowiny zalać trzeba. Tak, kretowina, żeby sobie nasypał na noc. O, wszystko jest zasypane. Jak to na budowie? Czekaj, ten jest czystszy czy ten? Ten jest czystszy. To będzie czystszy, co? O, będzie git. O. Ciach. Najlepsza budowlana kawa. Z takim oto mieszadełkiem. Prawie jak na cepenie. Kurde, te fusy. Ja kocham te fusy. Chyba przyspieszymy to. Chyba będzie dobre. Już czuję, że po zapachu, że naprawdę to będzie to. Nie wyczułem jeszcze tego. Jeszcze nie wyczułem. Sorry, to trzeba siorbać. Tak jak to robią kuperzy. Nie wiem, coś takiego. Tam jest jakiś zawód, co sprawdzają kawę. I oni robią coś takiego. Sorry, ale oni tak robią. O, ciepłe! Jeszcze raz. A, to jest to. Kawa o tej porze. Jeszcze w takim fajnym kubku. Mówiące samo za siebie. Więc takim miłym akcentem dzisiaj kończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam i widzimy się już w kolejnym. A co chciałem wam powiedzieć? A to powiem w następnym odcinku. Coś bardzo ważnego, coś bardzo dla was miłego i myślę, że będzie grubo. Także śledźcie kanał, a ja biorę łyka kawy, jeszcze chwilę coś podziałam i jadę do domu. Także trzymajcie się, cześć.